Witam, z tej strony Ogrodnik. A dzisiaj wam pokażę przegląd moich drzewek. Okej. Tu jest katalpa, ta, najpierw tu jest paulownia. O. Tu jest paulownia. Tu jest katalpa. A tam jest wierzba. O. To po kolei. Dobra. Zobaczmy, co u paulowni. Trochę jest ciemno, bo ja to z rana robię, więc trochę włączę światło chyba. O. No jak widzicie, jest już duża. Na wiosnę wypuści, tu są liście, niestety kretowisko jest, bo kret wyrył. No ale tak to właśnie jest. Co my tu mamy? Tu już takie jakby pąki ma. No nieźle. Yy, dobra, w takim razie idziemy teraz do katalpy. I tu jak widać katalpa też jest niezła. Ma stronki. Tu ją ościeliłem. A na wiosnę w maju, jak widzicie, to tu, tutaj utnę gałązki tu, tu i tu. I zostawię tylko ten jeden wyższy i te utnę. To i to. A tu takie coś było uschło. Przymarzło, dobra. Dobra, to co? Lecimy teraz do wierzby. Tak się właśnie prezentuje katalpa. O, tak wygląda. A tam jest paulownia. Dobra, lecimy. Okej. No i nasza wierzba. Jest już naprawdę duża. Ładna nawet. O. No pień już ma gruby, ładnie to się wszystko robi. I na, w połowie marca przytnę gałązki jej. A jakie? Już wam pokazuję. Utnę tutaj. Tą. Utnę tą. Yy, tą tutaj. Tam z boku, tylko te dwie zostawię tutaj. Zostawię i tą. I tak do góry będzie szła. O, i tak będzie ładnie. Uh-huh. I tak to się właśnie prezentuje. Wierzba. Tam paulownia, tu katalpa. No dobra, więc to było na tyle. Jeśli wam się podobało, zostawcie suba, łapkę, komentarz. Cześć.